Znaki powołania. Poniżej znajdzie czytelnik listę pewnych najczęściej występujących oznak powołania, sporządzoną przez na zasadzie prac ojca Gautrelet oraz podręcznika dla odbywających rekolekcje. Niechaj nikt nie sądzi, iż wszystkie te objawy muszą być stwierdzone. Jeśli jednak niektóre z nich nie występują, osoba taka śmiało może sądzić, iż nie ma powołania. Pierwsze. Pragnienie posiadania powołania, łącznie z przekonaniem, iż Bóg wzywa cię. Pragnienie to jest zazwyczaj najżywiej odczuwane w chwilach prawdziwego spokoju duszy, po przyjęciu Komunii Świętej oraz w okresie rozmyślań i rekolekcji. Drugie. Zwiększające się zamiłowanie do modlitwy i świętych, i świętych rzeczy w ogólności, łącznie z tęsknotą za życiem zamkniętym i z gorącym pragnieniem ściślejszego zjednoczenia z Bogiem. Trzecie. Odczuwanie odrazy dla świata. Przekonanie o tym, iż nie jest on zdolny zaspokoić duszy. Uczucie to występuje najsilniej pośród uciech i zabaw. Czwarte. Obawa przed grzechem, tak łatwym do popełnienia, oraz pragnienie uniknięcia niebezpieczeństw i pokus tego świata. Piąte. Objawem powołania jest niekiedy obawa, iż Bóg może powołanie to stworzyć czy wywołać. Gdy na przykład człowiek modli się o to, by uniknął powołania, o którym nie może przestać myśleć. Jeżeli powołanie jest prawdziwe, myśl o tym stanie się niebawem przyjemnością. Chociaż, jak twierdzi ojciec Lehmkuhl, naturalna skłonność do życia duchownego nie jest konieczna. Przeciwnie, powołanie otrzymane od Boga zgodne jest z naturalną niechęcią do takiego stanu. Szóste. Gorliwa troska o los dusz. Zrozumienie wartości nieśmiertelnych dusz i pragnienie współdziałania w ich zbawieniu. Siódme. Pragnienie poświęcenia całego życia dla nawrócenia jakiejś bliskiej i drogiej nam osoby. Ósme. Pragnienie odpokutowania za własne grzechy lub za grzechy innych oraz pragnienie ucieczki od pokus, którym z racji słabości naszej niełatwo nam się oprzeć. Dziewiąte. Zrozumienie wartości i piękna i pociąg stanu dziewiczego. Dziesiąte. Szczęście, jakie daje myśl o życiu duchownym. Pomoc duchowa, spokój, zasługa i nagroda z takim życiem związane.
Jedenaste. Pragnienie poświęcenia się i wyrzeczenia wszystkiego dla miłości Chrystusa oraz cierpienia dla Jego sprawy. I dwunaste. Gotowość podjęcia się każdego zadania lub zajęcia każdego stanowiska w życiu duchownym, występująca u osoby nieposiadających żadnych talentów lub głębszego wykształcenia, jest dowodem prawdziwego powołania.